Dzień dobry kochani, witam Was wszystkich na kanale Jolki Trzy Dobre Światy. Dzisiaj dwudziesty szósty maj, poniedziałek, któremu patronuje Księżyc, więc mamy tutaj intuicję, mamy tutaj chęć e, dzielenia się, chęć e, towarzyszenia. E, mamy też dzień na pewno, w którym w tej dwójce jeszcze byśmy chcieli pobyć, ale tu się nawyrzucało tych kart. Bierzemy tutaj ze spodu pierwszą, a pierwsza, która wpadła, była dziesięć kielichów. Karta spełnienia, Mars w rybach. E, kochani, mamy tutaj satysfakcję. Mars się tu wycisza, uspokaja, jest bardziej refleksyjny, jest w energii ryb. E, tutaj oczywiście w negatywie może być taka energia, która będzie za bardzo odpływać w to, co jej się wydaje. Może zadziałać w kierunkach, w których byśmy nie chcieli. Tutaj myślę, że ta energia w negatywie może dawać brak współpracy, brak wsparcia, także warto się przyglądać i zaraz zobaczymy, co te dziesięć kielichów będzie nam chciało podpowiedzieć. Ale ogólnie jest to energia radości i spełnienia emocjonalnego, bo kielichy to jest woda, ryby to jest woda zmienna, ostatnia woda. W astrologii można też powiedzieć, że ryby są takim łonem kosmicznym, gdzie wszystko, co się miało wydarzyć, wszystko, co żeśmy mieli doświadczyć, już się doświadczyło. I tak jakbyśmy się przygotowywali do kolejnego cyklu, do narodzin nowego. I wiele teraz planet, bo niedawno był ten Mars rzeczywiście w rybach i wiele planet i było w rybach. Był Neptun, był, była Wenus, ona się tam czuła doskonale, pamiętacie, niedawno przeszła do Barana. Mars też już przeszedł do Barana i powędrował dalej.
Ale już na końcówce tych ryb mamy Saturna i on wchodzi albo już wszedł do ryb. Jeżeli jeszcze nie wszedł, to wejdzie na dniach. Aż muszę sprawdzić, bo <laughs> zapomniałam, przyznam się Wam szczerze, no nie mam tego w głowie, bo bym musiała mieć tu przed sobą kosmogram na dziś i zobaczyć, gdzie mamy tego Saturna. Ale w każdym bądź razie, może nawet już o nim mówiłam, nie pamiętam, <laughs> bo powiem, że ja jak chcę sobie odsłuchać, to sobie też odsłuchuję tych swoich filmów. Ale ważne, że dzisiaj co przechodzi do barana? Nie, przepraszam, do bliźniąt. Przejdą, przejdą, przejdzie Merkury, nasz logiczny umysł. O tym będę Wam chciała powiedzieć, bo to jest aspekt, na który warto zwrócić uwagę. Na spodzie mamy dziesięć mieczy. Popatrzcie. Czyli może być jakaś transformacja, dwie dziesiątki, dwie dziesiątki. Coś się dopełnia, coś może trudnego, ale w tle jest to trudne, a my osiągamy satysfakcję. Możliwe, że dużo tematów, nad którymi żeśmy tutaj się pochylali, na które byliśmy uważni, znalazło już swoje zrozumienie, swoją akceptację, swoje dopełnienie. Więc sprawdźmy, co będą chciały dopowiedzieć tutaj karty. Dwie już poleciały. Dwa kielichy, popatrzcie, jaka cudowna i karta słoneczka. Ojoj. Powiem, że aż, aż mi się uśmiecha, bo cudne są te karty. Po prostu jakiś piękny dzień się tutaj nam szykuje. Ten Mars w rybkach mówi o uwadze skierowanej na teraźniejszość, o emocjonalnej satysfakcji, tak? Działamy zgodnie ze swoim sercem. Niedawno pamiętam, że były te energie, gdzie, by, gdzie mówiłam, żeby podążać za muzyką swojego serca. Mamy tu magnetyzm, jeszcze jedną kartę tu. O, idź, idzie, nie trzymam jej, jak chce lecieć. Kapłanka. Tak. Popatrzcie się, jaka cudowna. I to jest Karta, która mówi, popatrzcie, w tej talii ta kapłanka jest zanurzona w oceanie. Ona tutaj zanurzona i pewna swoich emocji. Ta woda jest tutaj trochę wzburzona, nawet bym powiedziała bardzo wzburzona. I ona wie, jak sobie z nimi poradzić. Ona tutaj bezpiecznie za kotary, za zasłony, nic nie robi w, w tym słońcu, które rozświetla, tylko tego, co nie widzimy. Ona dopilnuje, żeby ten statek, jeżeli działamy w zgodzie ze swoim sercem i podążamy ze swoim, za swoim światłem, i tu od razu pokazuje się ta jaskółka, która przesłania to słoneczko. Jedna jaskółka wiosny nie czyni, więc możliwe, że to, co rozświetlamy dzisiaj, co jest w, przyjazn- w przyjazności, w miłości, w takim spełnieniu, w satysfakcji, w radości, ta kapłanka pomoże nam rozpoznać, co może być jeszcze tu trudnego, bo zawsze zaglądamy w siebie, więc szukamy tych trudniejszych emocji i tych trudniejszych aspektów, które by mogły nam przeszkadzać w tym codziennym szczęściu. Ja już tu podążam dalej i szukam kolejnych podpowiedzi, ale powiem, że te karty wypadły tutaj cudne i jak tak cudnie coś wypada, to ja po prostu zwracam uwagę na to, co mówiłam Wam o tych trudnych aspektach i o tych początek. Początek, czego początek? E, jakaś szansa tu w tle. E, mówiłam o tych łatwych aspektach, o e, trygonach i sekstylach, gdzie my to, co los nam daje, to wielkie szczęście, tą satysfakcję, spełnienie. Mówi się o słonku, że jest jedną z takich piękniejszych kart tarota.
Ale nie zapominajmy, że słonko nas potrafi spalić. Tu są, jest jakaś niewiadoma tajemnica, ale kapłanka jest, ma tą swoją wewnętrzną mądrość, ma doświadczenie. Ona ma wiedzę o swoich emocjach, o ciemnych stronach. I moi kochani, tutaj, że to są dużo kart jest emocji, bo mamy i dziesięć kielichów, i dwa kielichy. Mamy tą kartę słonka, które tutaj zapowiada, że wszystko może być rozświetlone. To nie zapominajmy, że właśnie możemy nie skorzystać albo z tych fajnych aspektów, które tu się pojawiły, albo możemy je zbagatelizować poprzez to, że jak coś jest takie oczywiste i takie lekkie i dobre, to my tego nie zauważamy. Przechodzimy y, obok tego szybko, a w negatywie właśnie mogą się pojawić jakieś trudniejsze emocje w związku, mogą się pojawić wśród znajomych, przyjaciół, współpracowników jakieś energie, które mogą nam zaburzyć, jak ta tutaj jaskółka, przesłonić ten piękny dzień, początek tygodnia, który może przynieść coś cudownego. Życie to powtarzający się cykl. Ty także odrodzisz się we właściwym czasie. Może to oznaczać nowy etap w związku, kiełkujący nowy pomysł, czy rozwój takich wartości jak śmiech, światłość na, lub nadzieja. To może być zapowiedź zmiany absolutnej. Nie bój się porzucić tego, co znane. Nowe rzeczy nie mogą przyjść, póki to, co stare i zużyte, nie odejdzie. Anielska wskazówka dla ciebie to zaakceptuj to, co nowe. Zobaczysz, że przywitasz to z radością. Narodziny to okres krytyczny, krucha siła życiowa wymaga ochrony i opieki w twoim wnętrzu. Poproś anioły, by pokierowały nowym początkiem twojego życia aż do dojrzałości. Afirmacja: z radością witam i pielęgnuję to, co nowe w moim życiu.
Moi kochani, może przyjść jakieś nowe uczucie w nas, które da nam to spełnienie. Pamiętajmy, że to jest główna energia, która towarzyszy temu dniu. Możemy zobaczyć światło, ale przez swoje wątpliwości możemy przyciągnąć to, czego tak naprawdę nie chcemy. Do bliźniąt dzisiaj wchodzi Merkury, nasz logiczny umysł. On jest władcą bliźniąt. On jest w bliźniętach bardzo mocny. Tu zapowiada to czas, kochani, niezwykłej aktywności umysłu i oby ta aktywność nie przyniosła nam tego, czego nie chcemy, żeby jakieś informacje albo plotki nie przeszkodziły nam cieszyć się tym dniem, aby coś, co ukryte, nie, takie niespodziewane. Pamiętajmy, że ja tu widzę wzburzoną wodę, więc jakaś informacja może nam zakłócić tą sielankę, która tu w tych kartach się pokazuje. Ja tylko tak delikatnie zwracam uwagę, bo trzeba właśnie przyjmować to, co piękne, ten nowy początek, ale żeby go przyjąć, trzeba się pozbyć starych, niechcianych frustracji, złości, tego, co nam może przeszkodzić w przyjęciu tego, co piękne i co do nas chce przyjść. I zobaczmy, co motanki chcą nam powiedzieć. Miesiąc się kończy, już kochani, dzisiaj dwudziesty szósty. Jeszcze parę dni i koniec maja. Za chwilę zacznie się lato, wakacje. No i poleciały, poleciały dwie. Spirydon i Bogacz i Ziarnuszka. I obydwie, nie wiem, czy obydwie te karty były, ale wydaje mi się, że obydwie były. Pomyślne zmiany, odnalezienie życiowej misji, uzdrowienie energii męskiej. Jesteś gotowa na wielkie i wspaniałe przemiany. Ta karta była bardzo niedawno, bo ja ją pamiętam, że była, więc ją tylko y, przybliżyłam. A y, zostawiamy Bogacz i Ziarnuszka, urodzaj, wdzięczność, wewnętrzne bogactwo. Poszukaj skarbów ukrytych w swoim wnętrzu. One czekają na to, aby je uznać i docenić. I kochani, właśnie w naszym wnętrzu jest wiele skarbów. Kapłanka ma już Wielką dojrzałość, takie bogactwo duchowe, wiedzę. I czyżby te karty nie mówiły właśnie o tym urodzaju, o tym wewnętrznym bogactwie? Te karty właśnie tu tego spełnienia emocjonalnego, tej radości, dzielenia się swoim szczęściem z innymi. Dwa kielichy. Pamiętam, że w kartach Osho ta energia to jest właśnie przyjazność. Dwa drzewa splecione ze sobą konarami i korzeniami. I tutaj, czy na tej karcie też pięknie ta przyjaźń nie przeplata się? I to słońce, które wszystko rozświetla. I powiedzmy, żeby ta jaskółka przyniosła właśnie ten zwiastun tego spełnienia i piękna i żebyśmy go nie czarowali negatywnymi myślami. I już tutaj spoglądamy na tego bogacza i ziarnuszkę. Lalki te wypełnione były ziarnem, symbolem dostatku i bogactwa. Wykonywano je nie tylko w celu pomnożenia materialnych dóbr, ale też aby uchronić zebrany urodzaj od wszelkiego zła. Ziarnuszka i bogacz przychodzą do ciebie z pytaniem, czy potrafisz docenić to, co masz. Jakie to jest niesamowicie ważne pytanie przy tej dziesiątce kielichów. Czy ja doceniam to, co mam? Pamiętamy, że Mars to jest działanie i czy ja działam dla swojego najwyższego dobra, ryby. W jaki sposób y, troszczysz się o najbliższych? Dziesiątka kielichów. W jaki sposób troszczysz się o, na, o najbliższych? Popatrzcie się, jak to pięknie ze sobą harmonizuje, jak te karty pięknie się uzupełniają. Jak wyrażasz wdzięczność rodzinie, przyjaciołom i współpracownikom? Popatrzcie. Po prostu ja nie powinnam nic mówić, bo te karty same mówią.
Wreszcie, w jaki sposób otaczasz opieką oraz doceniasz siebie samą. Czy ja nie codziennie mówię na tym kanale, że zaczynamy od siebie i pracujemy ze sobą? Lalki te uczą też, że największy skarb i dostatek mamy w sobie. Tym samym zwracają Twoją uwagę na to, te zasoby, o których być może zapomniałeś lub których jeszcze w sobie nie odkryłeś. Odwróć swój wzrok od tego, co na zewnątrz i skieruj się ku wewnętrznemu bogactwu. Czekają Cię niesamowite odkrycia. Skieruj swój wzrok do wewnątrz. Masz tą mądrość w sobie. Jejku, powiem Wam, że to może być początek odkrycia samego siebie. Naprawdę tego spełnienia emocjonalnego. Skieruj uwagę na teraźniejszość, na tu i teraz. To jest emocjonalna satysfakcja. Nie odbierajmy sobie tej szansy. <laughs> Boże, tej szansy. Ta karta się tu zatrzymała na końcu w tle. I mamy jeszcze jedną i już znowu dwadzieścia minut minęło. Przed y, chwilą spoglądałam, było osiem, kiedy te dwanaście przeleciało. Czy Wam też ten czas teraz tak szybko przelatuje? Bo ja wiem, że to jest ta energia wodnikowa, że czas jest pojęciem względnym. Jeżeli robimy coś z pasją, jeżeli robimy coś z sercem, z tym, co nam w duszy gra, to czas... Oj, pozwolę sobie sięgnąć po tą, co spadła. Przepraszam Was. No, najniżej. Samodzielność. Nie bój się samotnie latać. Poleciała najniżej, więc ostatni będą pierwszymi. Oświecenie, dąż do rozwoju duchowego. Ta się tu pokazała na końcu. Niesamowite są te karty.
Masz odwagę, by podtrzymywać swój punkt widzenia i wiarę w siebie. Sprawi to, że zyskasz wsparcie ze strony przyjaciół, rodziny i współpracowników. Potrzeba śmiałości i charakteru, by trwać przy swoim i liczyć się w grupie, szczególnie kiedy nikt inny cię nie wspiera. Ufaj sobie i oceń swoje własne opinie i poglądy. Działania w pojedynkę stanowią wyzwanie, które wymaga odwagi i pewności siebie. Oto twoja droga ku wolności. Miej lwie serce i wiedz, że nic i nikt lepiej cię nie obroni niż ty sam. Mantra. Jeśli coś ma zostać zrobione, to muszę się za to zabrać. John William. H. Kropeczka, nie wiem. Nie znam, ale widocznie był to mądry człowiek, który wymyślił takie piękne, mądre zdanie. Kochani, nie bójmy się stawać po swojej stronie, nie bójmy się zaglądać we własne serca, bo wszystko, co robimy, służy naszemu najwyższemu dobru, no chyba że się pogrążamy i nasze dusze karleją. Ale myślę, że osoby, które odwiedzają mój kanał, są poszukującymi, tak jak ja, poszukującymi, kroczącymi własnymi ścieżkami i cieszącymi się z towarzystwa osób, które im towarzyszą. Ja dziękuję Wam za Waszą obecność, za to, że podążacie ze mną choćby ten kawałek moją drogą. Każdy samodzielnie będzie odkrywał swoje piękno i nie bójmy się latać wysoko. Kochani, dziś mamy piękne podpowiedzi przyjazności, oświetlenia tej, tej naszej cudnej drogi, nowego początku, korzystania z naszej wewnętrznej mądrości i wdzięczności. Ja jestem Wam niezmiernie wdzięczna. Dziękuję Wam za Wasze komentarze, łapki w górę. Wymieniajmy się energią. Pięknego dnia Wam życzę i do usłyszenia jutro. Pa!